Zaprzedali się diabłu, żeby zrealizować swoje marzenia, gdyż uznali, że ich marzenia, realizacja ich marzeń będzie ogromnie ważna dla całej ludzkości. W Związku Radzieckim był to geniusz Siergiej Korolow. Drugi geniusz był w Niemczech, a potem w Stanach Zjednoczonych, Wernher von Braun. Oni musieli poświęcić swoje marzenia, aby je zrealizować. Niewyobrażalna nędza, nie dająca żadnej szansy na zmianę strasznego losu, dotknęła miliony chłopów i robotników. Stała się glebą, na której rozwinął się bolszewizm. To wręcz niewiarygodne, ale w tym państwie, w tych warunkach byli ludzie, którzy marzyli o podboju nieba i marzenia swoje realizowali. W 1913 roku 24-letni Igor Sikorski skonstruował pierwszy na świecie czterosilnikowy samolot. Po jego zniszczeniu przez silnik, który wypadł z lądującego samolotu, Sikorski skonstruował pasażerski samolot Ilja Muromiec. Po wybuchu I wojny światowej rosyjskie dowództwo zamówiło te samoloty w wersji bombowej. W czasie całej wojny wykonały 400 lotów bojowych. Ten skromny mężczyzna na rowerze to Konstanty Ciołkowski, syn polskiego zesłańca. Rozwiązał wiele teoretycznych problemów lotu rakiet kosmicznych. Rewolucja bolszewicka, która później zniszczyła radzieckie społeczeństwa, w pierwszych latach wytworzyła niezwykły entuzjazm. Nowa władza doceniła geniusz Andrzeja Tupolewa i postawiła go na czele Instytutu Konstrukcyjnego. Tam powstało wiele niezwykłych samolotów, w których radzieccy lotnicy bili światowe rekordy. To film z 1933 roku. Andrzej Tupolew żegna lotników, którzy w skonstruowanym przez niego samolocie ANT-25 wyruszyli w lot nad biegunem północnym. Pokonali bez lądowania 8800 kilometrów. Wkrótce inna załoga ustanowiła drugi rekord samolotu Tupolewa – 10 tysięcy kilometrów. Ale czas entuzjazmu nie trwał długo. Umarł Lenin. Władzę przejął Józef Stalin. Mały, nienawistny człowieczek, wszędzie wietrzący zdradę i spisek. Początkowo był za słaby, ale w miarę umacniania władzy dyktatorskiej powoli i konsekwentnie budował aparat represji. Najdrobniejsze podejrzenie o brak akceptacji jego władzy prowadziło do syberyjskich łagrów. Setki tysięcy ludzi tam wysłano.
Wśród więźniów znalazł się genialny konstruktor Siergiej Korolow. On już w roku 1931 założył grupę badania napędu odrzutowego, a 5 lat później konstruował rakietę przeciwlotniczą na paliwo stałe i rakietę dalekiego zasięgu na paliwo płynne. Jego kariera, jego praca, jego pomysły zostały nagle przerwane, kiedy kolega konstruktor Walentin Głuszko oskarżył go i zadenuncjował go jako wroga Związku Radzieckiego. Kolega. Należy zakładać, że był torturowany i robił wszystko, żeby przerwać męki. Korolowa wysłano do łagru na Kołymie. Tam panowały straszne warunki. Zima trwała przez 6 miesięcy w roku. Temperatura, średnia temperatura od minus 20 do minus 38 stopni. Więźniowie mogli przerwać pracę dopiero wtedy, gdy temperatura spadła poniżej minus 54 stopni. I było niewiele słońca. Głód panował w łagrze i z tego względu szkorbut pozbawił Korolowa zębów. Miał szczęście, że był tam tylko 8 miesięcy, dłużej by nie przeżył. Zwolniono go z łagru i przewieziono do więzienia pod Moskwą do dużo lepszych warunków. To był pomysł Ławrentija Berii, nowego szefa tajnej policji, który uznał, że w łagrach znalazło się dużo wartościowych ludzi i że nie należy ich tracić, nie należy ich niszczyć, że mogą się przydać socjalistycznej ojczyźnie. W więzieniu, w biurze konstrukcyjnym w więzieniu Korolow spotkał tego, który go oskarżył. I obydwaj w tym więzieniu przebywali do roku 1944. Walentina Głuszko. Zwolniono ich, gdy Stalin otrzymał list od premiera Wielkiej Brytanii Winstona Churchilla. Rok 1944 był znamiennym czasem w historii broni rakietowej. We wrześniu Niemcy rozpoczęli ostrzał miast we Francji i Holandii za pomocą rakiet V2. Od października tego roku ataki skierowano głównie przeciw Londynowi. Nie można było im zapobiec, gdyż V2 startowały z niewielkich ruchomych wyrzutni. Wykrycie i zniszczenie rakiet przed startem było niemożliwe.
Do końca wojny wystrzelono około 10 500 rakiet, z których prawie 2,5 tysiąca spadło na Londyn, zabijając 6 tysięcy ludzi i raniąc prawie 18 tysięcy. Straty materialne były ogromne. Premier Winston Churchill zdawał sobie sprawę, że jedyną obroną będzie poznanie konstrukcji nowej broni. Polski wywiad donosił o przeniesieniu prób rakiet do wschodniej Polski, dokąd zbliżały się wojska radzieckie. Premier Churchill poprosił Stalina o przyjęcie delegacji naukowców, którzy mogliby na poligonie rakietowym w pobliżu Dębicy pozbierać elementy V2. Eksperci przeszukali poligon, zebrali 1,5 tony części niemieckich rakiet. Nikogo nie dziwiło, że Stalin tak szybko i chętnie zgodził się na całą operację. Był przecież sojusznikiem, którego Brytania wspierała dostawami broni i materiałów wojennych. Prawda wyszła na jaw, gdy do Londynu dotarły skrzynie z częściami rakiet zebranymi na poligonie pod Dębicą. Okazało się, że były w nich stare silniki samolotowe i samochodowe. Może właśnie dlatego Stalin zorientował się, jaką wartość miały rakiety w nowym konflikcie, który już planował. Wydawało się to niemożliwe, gdyż Armia Czerwona nie miała broni, za pomocą której mogłaby uderzyć na Stany Zjednoczone. Moskwa, 3 sierpnia 1947 roku. Się tradycyjnie od sławienia wielkiego wodza. To nie mogło zaskoczyć Stalina. Być może obecnie Stalin nie przejmował się tym. Chodziło mu o to, aby radziecki przemysł rozpoczął budowę floty dalekosiężnych bombowców, takiej jak w USA i Wielkiej Brytanii. Nieudana kopia przestarzałego już amerykańskiego bombowca nie budziła jego zastrzeżeń. Miał także inną broń.
Na poligonie w Kapustnym Jarze odbyła się pierwsza próba niemieckiej rakiety V2, prawdopodobnie jednej z tych, które zostały zmontowane. Był Siergiej Korolow, aby osobiście nadzorować przygotowania do startu oraz obserwować wynik próbnego strzału. Oprócz oryginalnej V2 Rosjanie mieli już udoskonalony model nazwany R1. Próba udała się, co dawało nadzieję, że wkrótce radzieckie wojska rakietowe zostaną uzbrojone w takie pociski. Był to poważny sukces, chociaż ich zasięg wynoszący niespełna 270 km nie dawał powodów do zadowolenia. Takie mieli Amerykanie, którzy przejęli twórcę rakiet V2 Wernera von Brauna, zaproszonego na oficjalne przyjęcie do Białego Domu przez prezydenta Eisenhowera. W istocie Wernher von Braun był najważniejszą zdobyczą wojenną. To film z lat 30. Jedna z pierwszych prób rakietowych Wernera von Brauna nie udała się, ale nazistowski rząd docenił talent konstruktora, umożliwiając mu poważniejsze próby rakietowe w ośrodku Peenemünde. Mężczyzna w kapeluszu to właśnie Wernher von Braun, już dyrektor techniczny ośrodka rakietowego w Peenemünde. Musiało minąć kilka lat, zanim kadra ośrodka zaczęła odnosić sukcesy. 15 na 18 sierpnia 1943 roku 596 samolotów zrzuciło 1795 ton bomb. Wybuchy i to od 7 lipca 1943 roku. Tego dnia do kwatery Hitlera na Obersalzbergu przybyli szef Peenemünde generał Walter Dornberger i dr Wernher von Braun. Przywieźli film pokazujący start rakiety. Film, tak jak i wystąpienie von Brauna, zrobiły na Führerze wrażenie. O ile do tego dnia był sceptycznie nastawiony do prób rakietowych, to całkowicie zmienił zdanie. Von Braun mógł już liczyć, że droga do sukcesu została szeroko otwarta. Marzył o rakietach kosmicznych, a Hitler dał mu szansę skonstruowania rakiety bojowej. Nie odrzucił tej oferty.
Wernher von Braun komentował film. Opisywał budowę stanowiska startowego, betonowej płaszczyzny okolonej wysokim wałem ziemnym. To na wypadek eksplozji na stanowisku startowym, co się często zdarzało, aby ochronić załogę Peenemünde przed skutkami wybuchu. Hitler był pod wrażeniem tej prezentacji. Nagle wykrzyknął: dlaczego ja nie wierzyłem w waszą pracę? Gdybyśmy w 1939 roku mieli tę broń, nie byłoby wojny. Europa i reszta świata byli za mali, aby z tą bronią walczyć. W nagrodę mianował von Brauna profesorem. To była nagroda za to, że zaprzedał się diabłu, Hitlerowi. 25 lipca ten diabeł podpisał dekret o masowej produkcji rakiet V2. Tak Wernher von Braun, dając Hitlerowi broń do zwalczania Wielkiej Brytanii, otworzył sobie drogę do realizacji wielkiego marzenia skonstruowania rakiety, która mogłaby wynieść człowieka w kosmos. Marzec 1945 roku. Wojska aliantów zachodnich wkraczają na terytorium Niemiec. Za oddziałami frontowymi posuwały się specjalne oddziały misji Alsos, których celem było poszukiwanie dokumentacji technicznej i naukowców pracujących nad nowymi rodzajami broni. Amerykanie już wiedzieli, że główny ośrodek badań rakietowych znajdował się w Peenemünde, ale ta miejscowość leżała w pasie natarcia wojsk radzieckich. Wielkie baseny wypełnione wodą były w istocie kanałami odprowadzającymi gazy startowe rakiet. Głównych konstruktorów rakiet i najważniejszej kadry nie było już w Peenemünde. Odjechali stamtąd, zanim weszli tam Rosjanie. 17 marca 1945 roku Wernher von Braun w czasie podróży ewakuacyjnej z Peenemünde miał wypadek samochodowy. Kierowca samochodu, którym jechał, znużony zimowymi warunkami, zasnął za kierownicą. Samochód przebił barierę ochronną i stoczył się z 13-metrowego nasypu wprost na linię kolejową. Koledzy wydobyli von Brauna z samochodu i zawieźli go do pobliskiego szpitala w Bleicherode.
Miał złamaną, i to bardzo skomplikowane było złamanie, rękę. Lekarze źle złożyli złamane kości, co stało się powodem bardzo bolesnych doznań dla Wernera von Brauna, który z ręką w gipsie dotarł na końcu do Amerykanów. Tak zaczął się nowy rozdział w życiu naukowca. Amerykanie szybko wybaczyli mu hitlerowski epizod w jego życiu. Byli zdecydowani wykorzystać jego wiedzę i doświadczenia w budowie rakiet balistycznych. Przewieziony do USA zajął się konstruowaniem rakiet. Było to tym ważniejsze, że pierwsze amerykańskie próby kończyły się niepowodzeniami. W Związku Radzieckim niemieccy konstruktorzy również stanęli przy rajzbretach, kreśląc plany rakiet bojowych i kosmicznych. Wszystkie wywodziły się od niemieckiej V2. I tutaj droga do sukcesu była usiana niepowodzeniami. Aż 12 kwietnia 1961 roku rakieta skonstruowana przez zespół Korolowa wyniosła na orbitę pierwszego kosmonautę w dziejach ludzkości, Jurija Gagarina. Droga w kosmos została otwarta. Otwarto nadzieję. Gdzieś na północy Rosji, w betonowych silosach tkwią rakiety balistyczne, których głowice mogą spopielić miasta państw uznawanych przez Kreml za wrogów. Twórca radzieckich rakiet Siergiej Korolow zmarł w 1966 roku. Już wiedział, że jego rakiety dały ludzkości nadzieję na poznawanie kosmosu, ale i groźbę nuklearnej zagłady. Ale o tym nie decydują konstruktorzy.